W nieruchomości zawsze się opłaca inwestować. Na pewno w grunty, na pewno w mieszkania. Są, <clears throat> są powiedzmy dużo bardziej podatne na koniunkturę aktywa, aktywa na rynku, na rynku nieruchomości, jak, jak hotele na przykład. To, to, to jest kwestia jakby wyspecjalizowania się. Natomiast co do zasady, w rynek nieruchomości zawsze warto inwestować. Jest to twarde aktywo z wewnętrzną wartością swoją. Ono nie paruje jak akcje czy, czy obligacje i myślę, że to w nieruchomości to jest w ogóle największe aktywo inwestycyjne na świecie. Popyt jest bardzo duży cały czas. Natomiast chodzi o faktyczne transakcje sprzedaży. Zarówno jeżeli chodzi o nabywców indywidualnych, jak i o indywidualnych inwestorów prywatnych, ale też o duże instytucje finansowe, które, które się naszym rynkiem jakiś czas temu za, zainteresowały, a na kanwie tych wszystkich zdarzeń również zawiesiły swoje decyzje zakupowe. I myślę, że to powoli się będzie odmrażało, a jeżeli ten, te, te, te ilość tych transakcji będzie przyrastała, to i deweloperzy zareagują tym, że zwiększą produkcję nowych mieszkań i, i gdzieś tam jesteśmy w stanie wrócić na te poziomy, powiedzmy nawet dwustu tysięcy mieszkań, mieszkań rocznie, co, co by dawało nam, że gdzieś tam w perspektywie dziesięciu do piętnastu lat myślę, że jesteśmy w stanie dogonić, dogonić średnią w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o, o ilość mieszkań na mieszkańców, ale też y, o zwiększenie metraży mieszkań przypadających na mieszkańca. Wydaje się, że idziemy też w tym kierunku, że gdzieś tam w przeciągu, nie wiem, dziewięciu do dwunastu miesięcy zacznie się cykl obniżek stóp procentowych, co jeszcze by wzmocniło naszą branżę, nie tylko naszą, bo cała gospodarka tego potrzebuje, ale, ale, ale w ramach tej gospodarki nasza branża też, też by na tym zyskała i wydaje się, że, że możemy ostrożnie, ale, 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 ale prognozować wyraźną, wyraźną, znaczy systematyczną poprawę sytuacji w branży.